Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu na kanale Bonus Level. Z tej strony Igor, a ze mną jak zawsze jest Rafał.
Cześć, cześć. Nie gorzej
Cześć Rafale. My dzisiaj przechodzimy sobie do tematu Death Stranding 2. Death Stranding, Death Stranding, różnie to ludzie wypowiadają. My będziemy chyba mówić Death Stranding. Gra, która z tego, co ja pamiętam, odbiła się bardzo szerokim echem w momencie swojej premiery, czyli w 2019 roku. Jak to wszystkie gry Kojimy, kiedy się pojawiają, robią duże zamieszanie. I pamiętam ten tytuł jako grę, która też troszeczkę powalczyła o te najważniejsze nagrody. No i dużo osób czekało. Czekało, bo dowiedzieliśmy się przy okazji The Game Awards chyba 2 lata temu. O tej grze czekaliśmy długo, natomiast widać było po trailerze, który pojawił się na wydarzeniu, uwaga, uwaga, SXSW 2025. Dostaliśmy trailer, dostaliśmy troszeczkę informacji na temat samej gry i Rafale, pytanie do ciebie, jakie są twoje wrażenia z trailera? Trailer ten będzie też u nas na podcaście, jego fragmenty, więc będziecie mogli zobaczyć, a też damy oczywiście link w opisie.
Znaczy ja w ogóle zacznę od tego, że wypowiadam się jako osoba, która nigdy nie obeszła się z Death Stranding pierwszą częścią i ja do tej pory mam to na backlogu, bo przyznaję się bez bicia, że ja nigdy nie zagrałem w Death Stranding, dlatego że on mnie trochę zawsze przerażał tą swoją otwartością i tym wymogiem takiej eksploracji i to takiej naprawdę mocnej, więc aż tak za bardzo w tym jakby w tej pierwszej części nie siedzę, ale to, co mnie jakby uderzyło od razu oglądając ten trailer części drugiej, to to, że tam ewidentnie już jest postawiony większy nacisk na większą akcję, może tak, no nie? No bo jakby jak pamiętam te zapowiedzi pierwszej części, no to bardziej było skupione na fabule, na jakichś takich przeżyciach, na tej tajemnicy. Tak naprawdę więcej pojawiało się pytań niż odpowiedzi za każdym razem. Teraz w sumie tak naprawdę też, ale z drugiej strony, są one bardziej skupione na fabule, aniżeli na samej rozgrywce, która w sumie przed premierą pierwszej części była bardzo zagadkowa, bo Kojima też to określał jako zupełnie nowy gatunek gry, łączący jakby wiele elementów już znanych, ale jakby w zupełnie nowej odsłonie. Stąd też po prostu od razu jak się ogląda ten trailer części drugiej, to można zauważyć, że jest więcej strzelania, jakiejś takiej właśnie więcej akcji, ta eksploracja też jak jest pokazana, no to ona jest już taka bardziej nie po prostu pustkowie jakieś czy coś, chociaż też, ale też są jakieś potwory i się po prostu więcej dzieje. Ja wiem, że też w pierwszej części poniekąd to było, ale mam wrażenie, że nie, a możesz mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale nie aż takiej skali, no nie? Więc jakby to mi się podoba. Samo też przemieszczanie się po planecie widać, że po obszarze to też jest jakby dużo, dużo usprawnień tam się dzieje i tak dalej, więc jakby widać, że Kojima chyba słuchał tak naprawdę swoich graczy bo mam wrażenie, że to są po prostu rzeczy, które gdzieś tam się pojawiły już po premierze i to jest właśnie kwestia jakiegoś takiego feedbacku od już graczy dotyczącej części pierwszej, no i też jakiejś takiej naturalnej ewolucji, więc jakby to mi się w ogóle podoba. W ogóle uważam, że trailer jest mega, mega klimatyczny, mega tajemniczy, pokazujący nie za mało ani nie za dużo, bo jakby też nie zostało pokazane nie wiadomo co, ale tak naprawdę na tyle, żeby podsycić bardzo mocno apetyt przed premierą w czerwcu. Jak dla mnie, jako osoba właśnie, która się odbiła od tej części pierwszej, a to tak naprawdę odbiłem się od pudełka, <laughs> bo przecież nigdy tego nie zainstalowałem nawet, znaczy nigdy nie zagrałem, to tutaj jestem bardziej zachęcony, żeby tą drugą część sprawdzić, nawet bez znajomości części pierwszej, chociaż może znajdę czas na to, żeby chociaż odrobinę tę część pierwszą ograć, żeby wiedzieć, o co tam chodzi.
No, czasu będziesz miał sporo, żeby to zrobić, bo może chyba możemy zdradzić już w tym momencie, że premiera drugiej części, czyli Death Stranding 2 on the Beach, będzie miała miejsce 26 czerwca 2025 roku, tuż przed wakacjami. Będziemy mogli sobie do tego tytułu zasiąść. Natomiast jeśli chodzi o moje wrażenia, to zacznę standardowo, tak jak wypowiadam się o Kojimie, oczywiście troszeczkę żartobliwie i w takim raczej pozytywnym tego słowa znaczeniu, że ja zazdroszczę Kojimie tego, jakie on środki przyjmuje, bo też bym chciał mieć tyle różnych rzeczy w głowie i tak bardzo oryginalnych i tak bardzo absolutnie pokręconych. Tak, jeśli chodzi o kwestię delikatnego sprostowania cię, to akcja gry w pierwszej części dzieje się na terenie Stanów Zjednoczonych po pewnej katastrofie. Ja też nie chcę zbyt wiele zdradzać. Ja wiem, że Death Stranding to jest gra, która ma 6 lat już na karku. Natomiast tutaj fabuła jest na tyle oryginalna, przedziwna i meandryczna, że chyba nie chcę po pierwsze wchodzić w nią, a po drugie zdradzać osobom, które jeszcze nie grały, czyli na przykład tobie, Rafał. To wszystko dzieje się...
Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo.
Proszę cię bardzo. Ta cała akcja dzieje się na terenie Stanów Zjednoczonych, w dwójce to już będzie rozszerzone, natomiast ważne jest to, że ta główna misja, którą mieliśmy w pierwszej części, zakończyła się pomyślnie i dzięki temu, że ona się zakończyła pomyślnie, to ten świat uległ takiej, jakby to ładnie ująć słowami, metamorfozie.
Sergi.
takiej metamorfozie, absolutnej synergii też oczywiście, bo te Stany Zjednoczone zostały ze sobą połączone po tej wielkiej katastrofie i to widać, jak bardzo ten świat się zmienił, bo tak jak w pierwszej części rzeczywiście przemierzaliśmy dosłownie praktycznie pustkowie. To wyglądało trochę jak najbardziej dzikie ostępy Islandii, tak? No bo to też ten teren Islandią był mocno inspirowany. Więc tutaj zupełnie to się zmienia i ja na przykład bardzo doceniam to, jak bardzo duży przeskok został zrobiony pomiędzy pierwszą a drugą częścią, bo często mamy tak w grach, że wiesz, tutaj niby doszło do jakichś niesamowitych wydarzeń w jednej części i w drugiej części no powinien ten cały świat się zmienić, bo tam doszło do jakichś epickich wydarzeń, a zaczynamy grać w kolejną część i tych zmian tak naprawdę specjalnie nie widzimy. Tutaj widać to w trailerze. Oczywiście nie wiemy, jak to będzie wyglądało w rozgrywce, natomiast wszystko, co widzieliśmy, wskazuje na to, że to jest absolutne rozwinięcie tej formuły i to już nawet nie jest ewolucja tej gry, tylko absolutna rewolucja. Rafale, czy chciałbyś coś dodać?
Znaczy ja się tutaj nie wypowiem tak naprawdę właśnie, jeżeli chodzi o konstrukcję świata, bo tak jak powiedziałem, nie grałem pierwszą część, ale no w pełni się jakby mogę z tobą zgodzić, jeżeli faktycznie tak to wygląda. Znaczy to, co można zauważyć, to faktycznie to, że ten świat wydaje się zdecydowanie bardziej żywy. Znaczy w ogóle wydaje, nie bardziej, no bo jakby tego porównania, że wydaje się po prostu żywy, a też fajnie, bo było powiedziane, że nawet to było wspomniane w trailerze, że te dostawy w ogóle kurierskie, które jakby nasz bohater był tym kurierem, który dostarczał jakby te paczki, że zostały w ogóle zautomatyzowane, więc zakładam, że też będzie jakby to podjęte, no nie, że jakby nie dość, że jakby zostało zjednoczone, jakby to się stało żywsze, to jeszcze bardziej takie zmechanizowane, zautomatyzowane i ta technologia będzie odgrywała jeszcze większą rolę tak naprawdę, zakładam, niż w części pierwszej, bo tam akurat coś tam kojarzę, że mocno ogólnie to było takie tam zacięcie właśnie takie technologiczne, może też takie zacięcie społecznościowe w ogóle, więc jestem ciekaw, czy to też powróci.
Mhm.
No, tak.
To jest ciekawe właśnie, bo też no w sumie na samym początku trailera zostało to powiedziane, że ten problem, który był tak naprawdę motorem napędowym pierwszej części, został rozwiązany, więc wokół czego będzie się kręciła ta druga część? W sensie zalążki fabuły znamy już, tak? Zostały pokazane w trailerach. Natomiast pytanie właśnie, jak to zostanie poprowadzone i jakie motywacje dostanie znowu sam Porter Bridges i czy tylko sam będzie bohaterem, bo ja mam wrażenie, że ten trailer troszeczkę nam sugeruje, że sam będzie tylko jedną z dwóch albo może więcej grywalnych postaci, bo pojawił się Nie wiem, czy mogę powiedzieć Solid Snake? <laughs> Troszkę tak. Hideo Kojima nawiązuje do swojej najbardziej znanej serii, czyli Metal Gear Solid i dostajemy postać, która jest no, silnie inspirowana Snake'iem, bardzo silnie inspirowana.
Tak, ale to już też było, znaczy czytałem o tym, że Kojima śmiał się z tego już 5 lat temu, że właśnie jakby dać mu tylko bandanę na głowę temu aktorowi, ja nie pamiętam, jak on miał na imię i nazwisko akurat, bo nie mam tego akurat w głowie trochę, to faktycznie od razu mógłby grać Solid Snake'a, a też za sprawą w ogóle jest nawiązanie, za sprawą tego mecha chyba, który jest na końcu, no nie? To też tam podobno właśnie jest mocne nawiązanie do Metal Gear coś tam z
No, do Metal Gear po prostu, bo to były te mechy z tej serii, tak.
Metal Gear, no właśnie. Tak.
No, powiem tak, no to widać, że nawiązuje dużo bardziej, dużo mocniej do swojej poprzedniej serii, ale też mam wrażenie, że to jest kolejny krok do tego, co Kojima mówił o tym romansie kina i gier, jeśli chodzi, bo on ma jeszcze ten jeden projekt, to chyba OD się nazywało, czy OD?
Dwa. Dwa. Dwa nawet mam, bo ja też nawet czytałem właśnie, że Kojima w ogóle mówi, że dla niego teraz to jest w ogóle wyścig z czasem, że on ma tam te ponad 60 lat i bardzo chciałby jeszcze jakieś arcydzieło wydać i właśnie ma dwie gry, które są dalej w developmencie poza Death Stranding 2 i jest to OD, nie wiem w sumie, jak to przeczytać, to jest ten horror taki bardzo eksperymentalny, który jest na granicy jakiejś właśnie gry wideo z filmem. I to jest chyba to, co miało taki strasznie creepy trailer na którymś The Game Awards, tak mi się wydaje. Z takim podzielonym jakby ekranem i tak dalej, no, z tą taką dziewczyną chyba.
Tak, pamiętam.
A jeszcze jest Physint, tylko o Physint dowiedziałem się dzisiaj. Ja w sumie szczerze przyznam, że jakby nie pamiętam, gdzie to kiedyś wyszło, w sensie informacji o tym.
Wiesz co, to
To ma być thriller szpiegowy.
przerwę ci na chwilę. To o Physyncie też widzieliśmy z tego, co pamiętam, na The Game Awards, bo jeszcze potem był taki albo na The Game Awards, albo na State of Playu którymś, bo był taki segment, że tam się pojawił facet jakiś i powiedział, że no Kojima będzie robił nową szpiegowską grę akcji nowej generacji chyba właśnie dla Sony, z tego, co zrozumiałem.
Tak, to ma być ekskluzyw, tak mi się wydaje. I to również ma zacierać jakby te granice między grą a filmem. Więc widać, że Kojima tak naprawdę bardzo stara się w ogóle, żeby te jego gry były jak najbardziej filmowe, albo żeby jego gry były jak filmy, tylko że interaktywne. Jakby tutaj ciężko tak naprawdę określić, w którą stronę miałby to pójść. Raczej zakładam, że w to pierwsze, no bo jednak ten gameplay jest bardzo istotny, to zakładam, że te jego gry nigdy nie będą takie jak nie wiem, na przykład The Last Pictures, The Dark Pictures, przepraszam, Dark Pictures seria, czy inne gry od, nie wiem, od Supermassive albo Quantic Dreams, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc zakładam, że w tę drugą stronę. Niemniej jestem ciekaw, jak to wyjdzie, bo Death Stranding zakładam, że nie będzie aż tak zacierać tej granicy pomiędzy grą a filmem i tu jakby będzie widać, że to jest gra wideo od początku do końca. Za to te pozostałe naprawdę, no to są takie projekty, przy których raczej nie będzie można przejść obojętnie.
No, przy Death Stranding też nikt nie przechodził obojętnie. Natomiast wiesz, co tu chciałem właśnie jeszcze dodać to, bo powiedziałem, że tutaj po raz kolejny coraz mocniej Kojima sięga po ten język filmowy, też taką charakterystykę filmową. Tutaj przede wszystkim no, coraz więcej pojawia się aktorów, takich rzeczywiście aktorów filmowych, których znamy oczywiście. Wcześniej był Norman Reedus, teraz no, ta pula aktorów, którzy się pojawiają, jest coraz większa.
Wcześniej był Norman Reedus i jeszcze był Benicio del Toro, jeżeli dobrze.
Benicio del Toro był,
Mads Mikkelsen.
Mads Mikkelsen, tak? No tutaj też paru się pojawia, już nie będę chyba wymieniał z imienia i nazwiska, tam jest chyba Ella Fanning, też znakomita aktorka. Natomiast jeśli chodzi o to, to myślę tutaj się Kojima trzyma takiego schematu, że w scenach dramaturgicznych, takich, że rzeczywiście trzeba pokazać pewne emocje, pewne rozmowy, tutaj wykorzystuje właśnie tych aktorów. Dużo dzięki temu, że to są aktorzy, to jest mocap zrobiony bardzo dobrze, no to tutaj jesteśmy w stanie poczuć to wszystko, a to, co w filmie my nie widzimy, co jest najczęściej pewnym wypełnieniem filmu, no to to jest nasz gameplay, tak? Albo te elementy, które jakby my musimy zrobić, tak? No to to jest pozostawione nam graczom. I no, podejrzewam, że tak jak w wielu, wielu poprzednich produkcjach Kojimy, dużo czasu będziemy spędzać z padem odłożonym na bok i będziemy oglądać to, co się dzieje na ekranie i dopiero po jakichś 20 minutach sięgamy i mówimy, dobra, przechodzimy znowu do gameplayu.
Tak, ja słyszałem, że najdłuższa cutscenka chyba w Death Stranding pierwszej części trwała ze 40 parę minut, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, ale chyba z tego co wiem, rekord jest z Metal Gear Solid 4, Guns of the Patriots i tam chyba 50 parę minut trwał jakiś przerywnik.
Natomiast nie chcę skłamać, tyle, coś takiego pamiętam.
Najgorsze jest to, że nie możesz przerwać, nie? Musisz siedzieć prawie godzinę i oglądać, bo jak przerwiesz, to po prostu zeskipujesz cutscenkę, jakby nie obejrzysz tego kunsztu Kojimy, nie? To jest straszne.
No, straszne, wiesz, też dużo osób ma problem z takim podejściem do gier Kojimy. No, Kojima zawsze robił gry inne. On miał zawsze swoją wizję na tytuły i one się no po prostu bardzo, bardzo <laughs> mocno różniły. Powiem ci, Rafał, że mam takie wrażenie, że i tak jak oczywiście mamy marzec, jesteśmy w połowie marca, jak to nagrywamy, to myślę, że jeżeli nie będzie żadnego opóźnienia, to Death Stranding może być kandydatem do gry roku, który powalczy z GTA 6. Oczywiście wiadomo, GTA 6 jest tym takim praktycznie murowanym kandydatem, natomiast
Kandydatem czy zwycięzcą, bo to jest...
przepraszam, murowanym zwycięzcą, tak jest. Natomiast mam wrażenie, że jeżeli Kojima rzeczywiście zrealizuje wszystko, co tutaj pokazuje nam, to ta jego oryginalność i inność od tego wszystkiego, co my dostajemy, może powiedzmy szczerze urzec ludzi, którzy będą głosowali, czyli największe redakcje, które będą oddawały swoje głosy na przykład na The Game Awards.
Znaczy ja myślę, że w kategorii najlepsza gra roku to się na pewno pojawi, no nie? I to bez dwóch zdań. Pytanie, co się jeszcze pojawi poza Death Stranding 2 i GTA 6, no nie? Bo to jakby ja bym nawet się nie zastanawiał, tylko jakby dał to za pewnik, no nie? A właśnie pytanie, z kim powalczy i czy ten rok przyniesie jeszcze coś takiego dużego, co może w ogóle stawać w szranki z tymi dwoma grami, bo tak na dobrą sprawę jakby na to nie spojrzeć, to masz GTA 6, które będzie totalnym strzałem takim, że albo poskłada branżę, albo ludzie się zawiodą i po prostu jakby będzie albo klapa, albo wielki szał, jakby bądźmy szczerzy, myślę, że i tak będzie, nawet jak będzie wielka klapa, to i tak będzie wielki szał przy GTA 6, a raczej bym stawiał na to, że będzie wielki szał, a Death Stranding za sprawą tego, że to Kojima, jakby to będzie na pewno coś nietuzinkowego i coś, co zasługuje na docenienie poprzez różnego rodzaju nominacje i jakby obok tego, nie, znaczy przy tak tego typu nagrodach, to nie można nie wspomnieć o tej grze, a co dopiero nie, no jakby według mnie nie można jej nie nominować. Ale właśnie pytanie, co jeszcze takiego może zawojować, ale to jest temat w ogóle na jakiś tam inny odcinek.
No to prawda. Ja bym teraz, wiesz, do czego porozmawiał troszkę o tej całej otoczce, która zaczyna już się pojawiać wokół tego tytułu, no bo dowiedzieliśmy się z tego wydarzenia, którego nazwy nie powtórzę, ale że dostaniemy parę wydarzeń związanych z grą. Już po samej premierze Kojima ogłosił, że pojawi się trasa koncertowa Strands of Harmony World Tour, która rozpocznie się 8 listopada w Sydney i będziemy mogli posłuchać właśnie muzyki z tych gier. Dowiedzieliśmy się też, że tytuł ten dostanie swój zegarek. Zegarek marki Hamilton. Ja już miałem okazję go sobie zobaczyć na zdjęciach i on mi się bardzo podoba. <laughs> Bardzo bym chciał mieć taki zegarek, ale podejrzewam, że będzie kosztował dużo, dużo.
No na pewno więcej niż kolekcjonerka, która też jest droga, bo ta jedna z tych droższych wersji kosztuje prawie tysiaka, znaczy będzie kosztowała około prawie tysiaka.
Na pewno więcej niż kolekcjonerka.
Ja się co do zegarka nie będę wypowiadał jakoś bardziej, bo dla mnie to jest zbędny bajer i tak dziwnie trochę nosić logotyp gry na ręce, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś lubi, jeżeli ty lubisz na przykład, to no oczywiście feel free, no nie?
Mhm.
Tak.
Czy tam logotypu na samym zegarku nie ma? Ten logotyp jest od wewnętrznej strony, tam gdzie jest mechanizm. Ale sam design mi się bardzo podoba tego zegarka.
A, okej, to ja w takim razie źle zinterpretowałem zdjęcie, ale to tak, to spoko, no, chociaż ja i tak nie noszę zegarku, więc jakby plus, ale a faktycznie, bo teraz mam to zdjęcie przed sobą, to tak, to nie, to już wydaje się ładniejsze, tak, ale tak czy inaczej jakoś tak.
No i gra...
Ale nie mniej fajne, to już takie naprawdę premium, nie?
Mhm.
Premium.
No to, tak, no tutaj mówię, no jest stworzona ta kampania marketingowa już rusza na długo, długo przed premierą. I też no właśnie takie ciekawe, nietypowe współprace. Ale jeszcze może wróćmy na chwilę do samej gry, bo wiemy już, że 17 marca ruszy przedsprzedaż tytułu. Będziemy mogli kupić go w trzech wersjach, w standardowej, która ma kosztować około 270 zł. Dostaniemy też wersję Digital Deluxe, która będzie kosztowała około 310 zł i tutaj dostaniemy jakieś dodatkowe kostiumy chyba, z tego co zrozumiałem, i uwaga, uwaga, hologram Kłoki.
10.
Jeżeli nie wiecie, co to jest kłoka, to to jest takie wiecznie uśmiechnięte stworzonko małe. Przypomina to coś pomiędzy szczurem a chomikiem. Ja mam takie wrażenie.
I trochę jak miniaturowy kangur pomieszany z chomikiem.
Absolutnie nie rozumiem. Tak, trochę chyba nawet lepiej to opisałeś, natomiast absolutnie nie wiem, dlaczego dostaniemy hologram kłoki i jakie kłoki będą miały znaczenie w tej grze.
Tak. Kiedyś internet obiegła ciekawostka, co podobno fejkowa, ale że kłoki rzucają swoimi dziećmi w zagrożenie w momencie tego zagrożenia i uciekają.
Okej.
Tak.
Dalej nie rozumiem, co to ma wspólnego z Death Stranding, ale poczekajmy do 26 czerwca.
Bo może będzie mechanika w Death Stranding, że będziesz mógł rzucić tym dzieciakiem po prostu i uciec.
Okej. Dobra.
Ale to jest moja tylko teoria. No nie?
No, jestem tego ciekaw, zobaczymy. No i oczywiście, tak jak powiedziałeś, absurdalnie droga będzie kolekcjonerka Death Stranding 2. Tam ona jest rzeczywiście doposażona bardzo, bardzo ładnie.
Tak. Znaczy horrendalnie droga i nie, tak naprawdę.
Tam jest
Ja bym tak to ujął, że się wtrącę, bo jakby ona łączy wszystko to, co jest w poprzednich edycjach, łącznie z tej za 310 zł, te wszystkie kłoki, nie kłoki, skórki, nie skórki i tak dalej, ale też posiada coś, co w sumie już staje się powoli normą według mnie w edycjach kolekcjonerskich, bo widzieliśmy to między innymi z edycja kolekcjonerskich z Marvel Spider-Man i God of War'a. To jest figurka. To jest figurka i to jest duża figurka, bo ona ma chyba 40-centymetrowa figurka, 40 centymetrów, nie wiem, czy to jest 6 cali, czy nie, chyba nie, co ja gadam.
40 centymetrów, tak. Nie, nie, nie. No, nie przeliczajmy tego na system imperialny, zostajmy przy normalnym, metrycznym dla ludzi.
Tak. <laughs> Tak, 40 centymetrów mierzy figurka, no i wiadomo, że jest to po prostu drogie, no nie? Ale jakby chodzi też o to po prostu, że to się powoli robi standardem. To już jest wiadomo po prostu dla ludzi zafascynowanych jakby samą serią i kolekcjonowaniem takich rzeczy. Ja takie osoby znam i domyślam się, że część moich znajomych po prostu kupi to.
Mhm.
Więc rynek zbytu na pewno na to jest. I to jest też, żeby powiedzieć wprost, 400-centymetrowa figurka Magellanmana, czyli tego tworu połączonego z tym czymś na wzór Metal Geara z końca zwiastunu. Mam nadzieję, że dobrze to określiłem, jakoś tak wizualnie.
Chyba tak, chyba dobrze określiłeś.
I do tego jeszcze będzie kilka pocztówek z artworkami i brelok z Dolmenem. To w ogóle ciekawa jest sama postać tego Dolmena, bo on w ogóle jest chyba w trailerze zanimowany podklatkowo, nie? Dobrze to zauważyłem?
Tak.
Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bardzo mi się to podoba, ten zabieg.
Mhm.
Więc jakby tych feature'ów jest dosyć tak sporo i drogo, może tak. Ja bym się tylko zastanowił, czy tam jest edycja, o, już widzę nawet na zdjęciu, że nie jest, tam nie ma gry.
Mhm.
To też trzeba na to zwrócić uwagę. Znaczy gra jest, ale w wersji digitalowej. Nie ma jakby, jest chyba jakiś steelbox, ale nie ma gry w wersji fizycznej. I to też jest powoli standard.
Mhm.
Więc jakby też bym po prostu trochę to nie tak gadał, że nie wiadomo jak drogo, bo życie chyba pokazało i ta branża pokazała, że te kolekcjonerki mogą być droższe.
Tak, no wiesz, tutaj też nie ma co narzekać, jeżeli ta figurka będzie dobrze wykonana, będzie z fajnych materiałów, no to to jest na pewno gadżet dla wszystkich, wiesz, tych świrów, którzy są, nie wiem, albo strasznie zajarani tym tytułem, albo po prostu zbierają takie rzeczy. Natomiast no nie wiem, no ja chyba, pomimo że mi się podoba, to ja się nie skuszę, ale no jest ciekawa.
Nie, no mnie to szkoda kasy, nie? Szkoda mi hajsu na coś takiego. Znaczy wygląda bardzo ładnie, bardzo, bardzo mi się podoba wizualnie i ja bym nawet to widział na półce, ale nie jestem takim kolekcjonerem tego typu rzeczy, żeby po prostu żeby to kupować, no nie? Jakbyś mi powiedział, że za tyle mogę kupić młynek do kawy, to bym kupił, nie? Kolekcjonerki gry to już bym nie
No tak, no jakby każdy ma z nas swoje pasje i wiesz, tutaj jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast tak chyba powoli kończąc, bo tutaj nie wiem, chyba że masz jeszcze jakiś temat, coś byś chciał poruszyć związanego z Death Stranding.
Nie, no chyba to ładnie to chyba wyczerpaliśmy już powoli, tak mi się wydaje.
Chyba tak, no bo tutaj tak naprawdę najważniejszy był ten trailer, informacje na temat gry, no a my tutaj, skoro Rafał, ty nie byłeś, nie grałeś w ten tytuł, no to też nie będziemy go rozkładać na czynniki pierwsze, bo to też nie o tym jest ten materiał, tak? Ten materiał jest bardziej publicystyczno-informacyjny moim zdaniem. Więc warto chyba tylko na sam koniec dodać, że z tego co wiemy, to Death Stranding oczywiście na premierę trafi tylko i wyłącznie na PS5, więc Rafał, który nie grał jeszcze w Death Stranding, będzie miał okazję zagrać. Ja jako iż PS5 nie posiadam i chyba nie będę mógł, nie będę kupował do tego 26 czerwca, no to będę musiał obejść się smakiem, a wszyscy inni, na przykład gracze PC-towi, będą musieli poczekać około roku, dwóch, no chyba że Sony jakoś zmieni swoją politykę i dopiero wtedy możemy spodziewać się premiery gry na wersji PC-towej. No chyba że w ogóle nie dostanie, chociaż teraz ostatnio Sony jednak ma...
Nie, chyba dostaniemy, tak mi się wydaje. Idąc za polityką Sony i tak dalej, to myślę, że na spokojnie możemy liczyć na to.
Tak.
I to nie, raczej nie będą 2 lata, tylko raczej bym liczył, że kilka do kilkunastu miesięcy.
Mhm.
Tak bym to określił. Ale to tak, taki educated guess trochę, no nie?
No, zobaczymy.
Ale myślę, że oni będą już coraz szybciej wydawać te gry na PC.
No, przekonamy się. Przekonamy się i tym optymistycznym akcentem, że może niedługo też dostaniemy na PC-tach, kończymy nasz dzisiejszy podcast. Pytanie do Was, czy czekacie mocno na ten tytuł? Czy może jest to jedna z waszych ulubionych produkcji? Rzeczywiście mieliście zaznaczone w kalendarzu, że czekacie, żeby w 2025 roku się ten tytuł pojawił. I czy myślicie, że może zagrozić premierze GTA 6 i zdobyć jej kosztem tytuł gry roku?
Rafale, twój segment.
To są bardzo dobre pytania. Chociaż myślę, że są dosyć oczywiste, ale tak. No, a jeżeli chodzi o mój segment, to zaglądajcie nasze media społecznościowe. Ostatnio weszła nowa rolka, więc w końcu jakby się za to zabraliśmy. Znaczy ja się zabrałem, bo ja tam występuję. Igora muszę w końcu jeszcze zmusić, żeby trochę ponagrywał. Więc mam nadzieję, że niedługo pojawi się kolejna. Mogę zdradzić, że myślę o tym, żeby poruszyć coś bardziej kontrowersyjnego, na przykład edytor postaci z Dragon Age'a i zobaczymy pod jakim kątem. Więc tak, tutaj, więc zapraszam. Możemy też po prostu tutaj nagle wyświetlić tę rolkę, oczywiście w skróconej wersji, żeby was zachęcić do tego, zobaczyć jak to wygląda. Więc mam nadzieję, że tutaj między moimi rękami Igor wmontuje właśnie teraz fragment tej roleczki, więc go właśnie wkopałem. No i co? No i jeszcze muszę to oczywiście udostępnić na TikToku, ale jak Instagram i TikTok jest dla was oczywiście, więc zaglądajcie, sprawdzajcie i mam nadzieję, że będzie tego więcej w następnym czasie.
Tak jest. Kończymy, bo Rafał właśnie dołożył mi dużo dodatkowej roboty. Dziękujemy za dzisiejszy podcast i widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie, cześć.